Cześć, witajcie moi drodzy, a dzisiaj mam dla was takie newsy ze świata LEGO Ninjago, że raczej nikt się tego nie spodziewał, ten odcinek po prostu trzeba obejrzeć do końca. Tradycyjnie prosiłbym o zostawienie łapeczki w górę, może dobijemy tak do 1000, aby każdy dowiedział się o tym materiale, oraz przypominam o subskrypcji, bo wielkimi krokami zbliżamy się do 16 tysięcy widzów. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Dawno nie było takiej sytuacji, żeby większość osób nie wiedziała, o co chodzi, zresztą pewnie już u niektórych widzieliście analizy i część osób mówi, że pojawił się zwiastun 14 sezonu, a druga część, że to nie jest żaden sezon, więc co się dzieje? Zacznijmy od początku. Wczoraj po godzinie 15 pojawił się zwiastun z początku 14 sezonu w serwisie YouTube. Zazwyczaj trailery nowych sezonów Ninjago są publikowane na oficjalnym kanale LEGO, ale tym razem tak nie było. 3 godziny od premiery zwiastunu zaczęły się pojawiać różnego rodzaju wpisy, artykuły, że zwiastun, który zobaczyliśmy, jest prawdopodobnie smaczkiem specjalnego odcinka z okazji 10. urodzin Ninjago, który będzie trwał 45 minut. Takie informacje wyszły na światło dzienne dzięki jednej z francuskich stron, która ogłosiła zarazem premierę tego odcinka. I tu rodzi się mały problem, bo są podane dwie daty, 13 i 27 luty. Wydaje mi się, że 13 lutego odbędzie się premiera specjalnego epizodu we Francji, o innych krajach na razie nic nie wiadomo. Przejdźmy do samego zwiastunu oraz do fabuły. Jeśli chodzi o moje wrażenia dotyczące zwiastunu, to naprawdę wyszedł świetnie. Zresztą już jest oceniany jako jeden z najlepszych trailerów LEGO Ninjago na przestrzeni ostatnich sezonów. Wyprawa prowadzona przez matkę Lloyda zaginęła na odległej wyspie u wybrzeży Ninjago. Ninja wyruszają na misję ratunkową i rekrutują Twitchy Tim, jedynego ninja, który wrócił żywy z tej tajemniczej wyspy. Nasi bohaterzy dowiadują się, że czekają ich tam sztormy oraz potwory, śledzą ekspedycję, ale jednocześnie odkrywają starożytne plemię tubylców z dziwną technologią opartą na błyskawicy. To plemię boi się, a zarazem wielbi straszne stworzenie morskie. Udaje im się zachować uległość dzięki częstym i cennym ofiarom, ale jej gniew budzi się i żąda więcej. Ninja będą musieli stawić czoła gniewowi morza i temu stworzeniu z dna nieskończonych oceanów, dając im szansę odkrycia, że jego moce są powiązane ze starożytnym, mitycznym stworzeniem i dowiedzą się w sezonie 14, że istnieje prawda w tej legendzie. Tak tylko dodam, że to wszystko momentami nie brzmi logicznie, ale tłumaczyłem to Google tłumaczem, bo nie umiem francuskiego. Powiem wam, że naprawdę nie mogę się doczekać. Niektóre sceny wyglądają tak epicko, a na dodatek widzimy również udział zestawów, które swoją premierę będą miały w marcu. Wypadałoby się jeszcze odnieść do tytułu tego odcinka, czyli daty premiery 14 sezonu LEGO Ninjago. Niestety trochę będziemy musieli poczekać, bo za granicą 14 sezon będzie miał premierę dopiero w wakacje, prawdopodobnie w lipcu. Czyli w Polsce zakładałbym w najlepszym wypadku wrzesień, ale to wszystko zależy od światowej premiery, a do niej zostało jeszcze sporo czasu. Zwiastunu za bardzo nie mogę wam pokazać, dlatego widzicie tylko zdjęcia. Jeśli chcecie sobie na spokojnie przeanalizować zwiastun, to wystarczy, że wpiszecie w serwisie YouTube Lego Ninjago sezon 14 trailer. Zachęcam was, abyście wyrazili w sekcji komentarzy waszą opinię na temat tego, co nas czeka z Ninjago. Jestem ciekawy zdania każdego, każdej z was, a jeśli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz strzelcie suba na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!